Tu, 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 tu. Kim ty jesteś? Ja jestem ziemniak Ziemowit, a ty? Ti, tu, di. Co? Cześć. Co to jest? Ech, to chomik. On nie gada, bo przecież to chomik. Didu, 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 ri. Jestem misiek Zdzisiek. Didu, di. Co? On już tak po prostu ma. Nikt nie może go zrozumieć. Cześć, przyjaciele. E? Kim ty jesteś? Jestem Banan Benek. Dit, dit, dit. Co? On już tak po prostu ma. Nikt nie może go zrozumieć. Didu, didu, du, du, du. Co? Tak już po prostu ma. Przecież to chomik. Chwila, skoro ty jesteś zwierzęciem, to jak ty umiesz mówić? Też zadaję sobie to pytanie. Nadchodzę! Siema, chłopaki! Co to jest? A raczej kto to jest? Did, did, did. No co? Przecież to chomik. Ale nie rozumiemy, co on mówi. Przecież to chomik, mówię wam. Did, did. Mówię wam, przecież to chomik. Co tu się dzieje? Ech, no bo jakiś chomik. No co chomik? No nikt nie może go zrozumieć. A ja mówię wam, że to jest po prostu chomik! Co? Ech, dobra, idę stąd. Jestem stwór, a ty? Di, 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 nie, nie, nie! A! Chwila, ja mam przecież kota. On też mówi po kociemu, a chomik po chomikiemu. Nie wiem, jak język chomików się nazywa. Ale dobra, powiem, że nie znam chomika niskiego ani kociego. Skoro ty jesteś misiem, to jak ty umiesz mówić? Nie wytrzymam, idę stąd. Ja też. I ja. Czekajcie, chłopaki. Di, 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 di.